Witam wszystkich. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić piłę gałęziówkę Handy. Pilarka spalinowa RG 2630A. Tylko że tu jest model napisany CS 2600. Na Allegro. Ona jest pod modelem 25 CS 2500 TTCS 2500 Handy NAC. To jest typowo chiński wytwór, moim zdaniem. Czy warto? Jeśli macie ochotę pogrzebać trochę przy niej, to warto. Jeśli Wam się trafi model akurat dobrze spasowany, to nie będziecie musieli grzebać. Ja od samego początku ja ją kupiłem w popularnym markecie budowlanym. Od samego początku były problemy tutaj z tym odpowietrznikiem. Po napełnieniu paliwem zbiorniczka chodziła sobie normalnie do momentu, aż zrobiło się podciśnienie w zbiorniczku i wchodziła na obroty, nie chciała ciągnąć, tak jakby się paliwo kończyło, zapowietrzała się po prostu. Kombinowałem z tym odpowietrznikiem na różne sposoby. No i co dopiero jej pomogło? Wymiana gaźnika. Moim zdaniem albo był na membrankach gdzieś po prostu ten kanał pompujący niezbyt dobrze zrobiony, bądź niedrożny, to znaczy niedrożny. Ja tam wszystko czyściłem, przeglądałem, ekspertem, że tak powiem, od pił nie jestem, ale no moim zdaniem było wszystko ok. Może gdzieś była membranka nieszczelna, może było nieszczelność między gaźnikiem a cylindrem. Jest tam taki kanałek po prostu wprawiający w ruch membrankę, która zasysa paliwo. Po wymianie tego gaźnika poszło wszystko elegancko. Zaczęła chodzić, równo pracować, nie ma problemu z nastrojeniem jej, żeby po prostu uzyskać te obroty niskie, wysokie, żeby się ładnie wkręcała na obroty. Tutaj jest dwunastka, 12 cali długość prowadnicy, 3/8, 1,3 mm grubość łańcucha. Łańcuch ostrzę sobie sam na własnej ostrzałce, to znaczy zakupiłem ostrzałkę, już nie pamiętam modelu, może kiedyś ją przedstawię w filmie.
Co jeszcze tutaj było? Jakie ona miała tu przypadłości? A, już pamiętam. Sprężynki przy sprzęgle. Z racji tego, że pracuje ona w takich warunkach, wycinam sad, likwiduję sad. Jeszcze jabłka wiszą niezbierane w tym roku z racji ceny, z racji tego, że opłacalność jest jaka jest. No jest pod drzewami. Na razie dokąd dostaję, później przejadę z platformą, obetnę góry. Tak to wygląda przed, tak to wygląda już po. No, wpiła się troszkę, że tak powiem, spracowała. Obcięła ponad 2,5 tysiąca drzew. Czeka ją jeszcze dobre 500. Najgorsze jest to, że tutaj te patyczki są gęsto. Te drzewa, nie patrzę na to, bo one nie były w tamtym roku cięte, bo przypuszczałem, że nie będzie za różowo w tym roku i że pójdzie wszystko do likwidacji. Zarośnięty ten sad, zresztą u mnie to jest bardzo silnie rosnący mimo różnych zabiegów. I tu po prostu w ten otwór na górze, nie wiem, czy mi się uda pokazać, może się uda, o tu w ten otwór wszedł patyk i jak tam w te sprężynki się zakleszczył, tak postrzelały, porwały się. Co za tym szło? Nawet na wolnych obrotach łańcuch cały czas ciągnął. Trzeba było wymienić te sprężynki. Na szczęście multum jest części na Allegro. Trzeba po prostu tylko popatrzeć, poszukać. Zresztą całe sprzęgło jest w granicach chyba 30 zł. Koszyczek wraz ze sprzęgłem. Co jeszcze? Tu chyba nie będzie widać, tam pod łańcuchem widać takie białe troszeczkę. Może nie białe, kremowe takie, nie kremowe. No, jakie by nie było. Białe, przypuśćmy, że to jest białe. Tam jest napęd ślimaka, napęd pompki oleju. Ta pompka oleju od drgań troszkę się poluzowała, przesunęła i ten Ten ślimak jest z plastiku, on się troszkę poddarł. Postanowiłem go wymienić, chociaż do samego końca ona smarowała. To znaczy po przykręceniu tych śrub, bo jak pompka oleju wyszła z pracy, to troszkę miała gorsze smarowanie. Co tu jeszcze było? Jakie ona miała przypadłości? No i 2 czy 3 razy miałem tutaj coś problem z szarpakiem, ale widzę, że nowe te obudowy szarpaka już są tak zaprojektowane, że tam ten sznurek jest przytrzymywany, nie spadnie z bębna nawojowego. Tu trzeba uważać bardzo z korkami. Ten od oleju zgubiłem już 2 razy, ponieważ za lekko dokręcałem, trzeba naprawdę mocno dokręcić, bo przy drganiach to wszystko poluzowuje. Na szczęście udało mi się go znaleźć. Chociaż on chyba tam kosztuje do 10 zł na Allegro. Czy warto taką piłę kupić? Jak mówię, jeżeli trafi Wam się model, tak jak mojemu szwagrowi, że lepiej spasowany, zresztą on ma inną firmę, ale model to jest ten sam. On ma chyba Hechta, z tego co pamiętam. Mówił, że nie miał z nim żadnych problemów. Jest zadowolony, nic przy niej nie robił. Ja musiałem się troszkę pobawić, troszkę pokombinować, ale z racji tego, że lubię takie rzeczy robić, dla mnie to było nawet przyjemnością. Odpalanie na dzień dzisiejszy, zresztą na starym gaźniku też super odpalała, teraz ta w zimę, w mrozy nie ma żadnego problemu z odpaleniem. Mieszanka paliwowa 1 do 30. Wszystko pięknie, nawet w jednej ręce, w lewej można nią spokojnie operować. Nie wiem ile tam, nie pamiętam, jest 2,7 kg chyba wagi. Nie ważyłem jej. Nie wiem, nie pamiętam. Oj, trochę żal, powiem Wam szczerze, tego sadu, tej pracy. Zamyka się pewien okres. Tata zakładał ten sad, no ale trzeba uciekać, trzeba myśleć o czymś innym, ponieważ już zaczyna brakować funduszy, z czego dokładać, żeby przerzucić z kubki na kubkę, a nie po to się robi dla samej pracy. Moim zdaniem to się robi po to, żeby coś było, a nie A nie żeby było samo hobby. Chociaż niektórzy może uważają, że takie hobby też może być. No nic, mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Czekam na komentarze. Proszę o subskrypcję i lajka, jeśli się podobało. Pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie się, cześć.